Zawody strażackie w gminie Wiązowna były świetnym sprawdzianem dla strażaków. Żałujcie, jeśli was tutaj nie było. Jak długo jesteś już w Straży Ochotniczej?
Y, Już jestem y, od początku wakacji.
I to jest ciężka praca?
No, ćwiczenia nie są takie łatwe.
A ile trzeba ćwiczyć, tak jak dzisiaj, jak chłopaki, którzy wygrali? Trzeba dużo czasu poświęc- poświęcić?
No, bardzo dużo, żeby to wszystko zgrać dobrze.
Od jak dawna służy pan w Straży Ochotniczej?
Mm, Od dziecka, tak naprawdę od dziecka, z różnymi tam okresami przerw na wojsko, na, na jakieś inne działania, wyjazd zagraniczny, ale od dziecka jestem tam, gdzie pochodzę, z gminy Chynów, a teraz już od kilku ładnych lat w gminie Wiązowna.
Myśli pan, że taka służba w straży jakoś kształtuje charakter ludzi?
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim do straży idą ludzie, którzy mają taką wewnętrzną potrzebę niesienia pomocy innym, czyli, czyli to jest takie prospołeczne podejście i, i to jest cały, cały, cały klucz sprawy, czyli chęć pomagania innym, chęć ratowania, chęć dawania czegoś od siebie.
dziewiętnastego października w Wiązownie odbyły się powiatowo-gminne zawody strażackie. Wzięły w nich udział drużyny O S P z Glinianki, Malcanowa oraz Wiązowny. Strażacy z Wiązowny zrobili nawet specjalny pokaz dla mieszkańców. Zawodom towarzyszyła wystawa motocykli. Każdy mógł wziąć udział w loterii, w której główną nagrodą był rower. Zwycięzcy serdecznie gratulujemy. Zawody strażackie były świetną okazją do spędzenia czasu z rodziną i znajomymi.